Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w 21 odcinku kariery Wisłą Kraków. Jak widzieliście, ten odcinek zaczęliśmy dosyć, dosyć dziwnie, gdyż zakupiłem taką opcję Bogaty Inwestor, którą wy wybraliście, o tak to nazwę, i dzięki temu nasz budżet w tej chwili, no jeszcze w tej chwili nie, jak tutaj patrzę, ale będzie wynosił 40 milionów euro, więc naprawdę potężny budżet, ale od razu uprzedzam, nie będę kupował żadnych gwiazd futbolu. Po prostu chcę zrobić mocny skład z tanich młodych, perspektywistycznych zawodników, w większości polskich, też jakieś talenty zagraniczne też będę kupował, no bo 40 milionów mi jak najbardziej na to pozwala. No dobra, no to tyle słowem wstępu, a tutaj już przechodzimy do pierwszego spotkania w tym odcinku, które będzie spotkaniem pucharowym, Puchar Polski ze Śląskiem Wrocław. Na tą drużynę też trafiliśmy, bracia z Wrocławia będą naszymi rywalami. No i tutaj przygotowuję skład właśnie na to spotkanie. No i co? Naprawdę przydałoby się wygrać, bo ciężko może być w tym roku o awans do europejskich pucharów. Oczywiście jeszcze nic nie jest przesądzone, bo do końca jeszcze dużo spotkań i w lidze, i w Pucharze Polski, ale jak najbardziej nawet samo zwycięstwo w Pucharze Polski by jakoś zespołowi morale podniosły. Minuta 7 atakowaliśmy my, czyli Wisła, 7 minuta, Martial trafił w bramkarza. Minuta 17, no i wreszcie trafiamy do bramki. Emanuel Sarki po bardzo ładnej podcince pokonuje golkipera wrocławian i prowadziliśmy 1-0. To już jest 3 minuty później. Azogue fantastycznie dośrodkowuje do Martiala. No i Francuz pakuje piłkę do siatki, strzelając zarazem tym samym szóstą bramkę w sezonie i było już 2-0. Niestety chwilę później, jakieś 7 minut później albo 10, Hanson strzela bardzo dziwną bramkę, bo Lezzerini po prostu tam pokazał, jak bardzo śpi na tej bramce. Minuta 35, więc niezbyt długo musieliśmy czekać na kolejne trafienie w tym spotkaniu, które wykonał Antony Martial i było już 3-1. Minuta 44, fantastyczne podanie do Tichuny, ten uderza, ale tutaj bardzo dobra asekuracja jednego z obrońców Wrocławian. Minuta 75, więc już druga połowa, fatalny błąd bramkarza, no i Małecki po prostu musiał to wykorzystać, a więc 4-1, totalna tutaj dominacja, rozgromienie, no i było już raczej pewne, kto awansuje do dalszej fazy, nawet biorąc pod uwagę, że będzie jeszcze rewanż, no ale tym bardziej, że w 82 minucie Boguski tutaj nie wiem jak się przedarł, nie wiem jak to strzelił, ale wpadło i było 5-1 w 82 minucie. Nie wiem kiedy ja ostatnio strzeliłem 5 bramek w jednym spotkaniu, naprawdę dawno temu. W tym sezonie to same wyniki takie na styk, więc naprawdę czyżby jakiś przełomowy moment, no zobaczymy. Jak widzicie, wygraliśmy.
I to chyba było nawet spotkanie rewanżowe, czy mi się coś posrało, no już zapomniałem, mniejsza z tym. Przeszliśmy po prostu dalej i następne spotkanie zagramy najprawdopodobniej z Widzewem Łódź, z tego co tam pamiętam, a teraz spotkanie w lidze z Legią Warszawa. Drużyną, która też zawodzi w tym sezonie, bo jest druga w tabeli, ma też sporo punktów straty do Lecha Poznań, no i na pewno oni też będą chcieli to spotkanie wygrać. A biorąc pod uwagę, że my ostatnio wygraliśmy 5-1 w Pucharze Polski, może to jakoś wpłynie pozytywnie na naszych zawodników, zmobilizują się oni i być może zdobędziemy jakieś punkty z Legią, co nie ukrywam, naprawdę przydałoby się, ale zobaczymy, jak to będzie. To są mecze, w których decydują pojedyncze akcje, więc zdecydowanie musimy być tutaj skuteczni. Tutaj przygotowuję skład, Dongu Cafak dalej niestety kontuzjowany, Boguskiego sobie tu na ławkę strzelę. No i powoli przechodzimy do tego spotkania. Gramy u siebie na Rimonta 22 w czerwonych koszulkach, Legia w białych. No i przechodzimy do pierwszej akcji, która ma miejsce w 32 minucie. Dośrodkowanie, czy to strzał, nie wiem co robi Lezzerini. W ogóle nie komentuję już zachowań tego golkipera, najgorszy chyba transfer mój w historii. I traciliśmy niestety przez to bramkę, minuta 35, więc chwilę później próbowałem tutaj odpowiedzieć, ale niestety nie udało się. Mam jeszcze corner. Małecki dośrodkowuje tą piłkę tam bodajże na Bunozę. Ten uderza, jeszcze dopada do niej Chavez, ale po raz kolejny bardzo dobrze Wojciech Skaba i w dalszym ciągu 1-0 dla Legii, minuta 49, a więc już druga połowa. Bunoza lewą stroną pędzi. Będzie tutaj chciał zejść do środka, straci tą piłkę, ale tylko na chwilkę, bo przejmie ją Azogue, poda do Majeckiego, ten od razu do Daniego Quintany, ten bardzo dobrze przyjmie, uderza, ale po raz kolejny golkiper Legii ratuje im tyłek. No i już minuta 90, już tutaj ultra ofensywny był. Legia wyprowadza jedną z nielicznych akcji ogólnie w tym spotkaniu. Kosecki strzela, Lezzerini znowu piłkę wypluwa gdzieś tam pod nogę Legionisty i Juliano podwyższa na 2-0. I tak się kończy, takim wynikiem kończy się to spotkanie. Niezasłużona przegrana. Widzicie, że to ja tutaj raczej miałem lepsze statystyki, no ale cóż, tak jak mówiłem, pojedyncze akcje decydują, jako że my mamy pionka, a nie bramkarza na bramce, no to takim wynikiem to spotkanie się zakończyło. No i wystarczy tylko pogratulować zawodnikom z Warszawy, co troszkę ciężko <laughs> przechodzi mi przez gardło, no ale dobra. Ten sezon i tak już w lidze jest raczej stracony, trzeba tam powalczyć o tą trzecią, drugą lokatę, z którą najprawdopodobniej będziemy się bili o Legię, no ale to może jeszcze odrobimy w przyszłych kolejkach, a tymczasem spotkanie arcyważne w Lidze Europejskiej. Jeśli teraz przegramy ze Sportingiem Lizbona na wyjeździe, no to żegnamy się też z Ligą Europy, a to już było naprawdę tragicznie.
Więc mam nadzieję, że tak się nie stanie. Minuta czwarta, Sarki uderza, ale bardzo dobrze niestety golkiper Sportingu Lizbona. Minuta 26, to my tutaj przeważamy, podanie do Martiala. Ten od razu do Azogue. Azogue uderza i 1-0. Niespodzianka w Portugalii, niespodzianka w Lizbonie. Wisła Kraków obejmuje prowadzenie w 27 minucie za sprawą wolnego zawodnika niedawno Azogue. I właśnie prowadziliśmy 1-0. Niestety trwało to może 3 minuty, bo tutaj znowu Lezzerini niby dobrze broni, ale znowu ta piłka gdzieś tam wypluta pod nogi zawodnika Sportingu Lizbona i niestety 1-1. Co gorsza, w 40 minucie Sporting wyprowadza drugą taką groźną akcję, Diego Capel do Montero. No i ten takim bardzo ładnym uderzeniem kompletuje swoją drugą bramkę w tym spotkaniu, więc przegrywamy tuż przed przerwą. Ale nie poddajemy się. Minuta 54. Antony Martial szuka tutaj komu podać, znajduje Małeckiego. Małecki uderza i niestety słupek ratuje Portugalczyków, więc szczęście nam niestety nie sprzyja. Minuta 65. Kini Pil bardzo ładnie tutaj wszedł przed zawodników Sportingu, uderza, ale bardzo dobrze po raz kolejny no golkiper Sportingu Lizbona. Minuta 72, więc tutaj naprawdę dużo się działo w tej drugiej połowie. Małecki szuka komu by tu podać, znajduje Bunozę, ten dośrodkowuje, uderza Azogue, no i nie mam pojęcia, jak on tego nie skierował do bramki, ale w dalszym ciągu byliśmy poza Ligą Europy w tym momencie, więc jeszcze próbujemy. 85 minuta, wybicie piłki, Azogue podaje do Stolarskiego, ten dośrodkowuje, jest tam Martial, Martial wygrywa główkę i doprowadza do wyrównania w 86 minucie. Bardzo ważna bramka Francuza, która daje nam matematyczne szanse w tym momencie na awans, ale kto wie, jeśli wygramy dwa ostatnie spotkania z Olimpikiem Lyon oraz Molde, no to przy korzystnych dla nas wynikach w tej grupie, czyli na przykład, że Lyon wszystko do końca przegra, no to naprawdę awansujemy, więc wyczekujcie tego w kolejnych odcinkach, bo może być naprawdę ciekawie. Tutaj widzicie, że Anthony Martial chce tutaj podwyżkę, jak najbardziej zasługuje na nią, więc mu ją tutaj damy. No i to ogólnie byłoby na tyle w tym odcinku, jeśli chodzi o jakieś mecze. Tutaj właśnie będziecie, pożegnamy się, że tak powiem, na tym ekranie przedłużania kontraktów. Martial naprawdę zasługuje. Boguskiemu również przedłużyłem, bo to są zawodnicy, których możemy potem sprzedać i przynajmniej na nich zarobić jakieś grosze. Więc to by było na tyle. Mówi Goldzor. Pa, pa!